Cześć, zapraszam na kolejny odcinek Whisky dla wszystkich. Na początek dziękuję za polubienia i subskrybowanie mojego kanału. Wasze zdrowie. W dzisiejszym odcinku mam do zaproponowania dwie bardzo ciekawe szkockie whisky. Pierwsza z nich to Copper Dog. Jest to whisky blended malt, czyli kupaż whisky single malt. Jest ona wyprodukowana częściowo przez hotel Craigellachie. Jest to podobno jeden z najstarszych tak zwanych whisky hoteli. Położony jest on w pięknej dolinie regionu Speyside. Oferują oni jedzenie tylko z lokalnych farm i mają w swojej ofercie około 1000 whisky do spróbowania. Sprawdzałem ten hotel. Doba za najtańszy dwuosobowy pokój w tym hotelu kosztuje około 100 funtów. No i oczywiście za każde whisky trzeba zapłacić jeszcze oddzielnie. No, sprawdzałem tą ofertę, mają naprawdę bardzo duży wybór ciekawych, interesujących whisky. No ale to tak jak wspomniałem, za każdą dodatkowo trzeba zapłacić. Copper Dog to także nazwa zaprzyjaźnionego z hotelem pubu, ale nie tylko. Copper Dog była to miedziana rurka, w której właśnie w dawnych czasach pracownicy destylarni podkradali i podpijali whisky. Tak jak wspomniałem, był to rodzaj miedzianej rurki, która była ukrywana w nogawce od spodni. Głównym producentem tej whisky jest oczywiście firma Diageo. Jest ona właścicielem bardzo wielu mniejszych destylarni, z których whisky wykorzystywana jest najczęściej do produkcji whisky blended. No, są to na przykład Johnnie Walker, a także whisky Bell's. Sporadycznie wypuszczają oni na rynek także whisky single malt. No, dla przykładu jest tutaj właśnie whisky z destylarni Dufftown. Jest to 12-letnia whisky single malt The Singleton. Sprzedawana jest w bardzo charakterystycznej niebieskiej butelce, kształtem przypominającym nieco piersiówkę. Wróćmy do samej whisky. Tak jak wspomniałem, kupaż whisky single malt. W tym przypadku jest to dokładnie kupaż 8 różnych whisky z regionu Speyside. Nie ma dokładniejszej informacji, z jakich destylarni pochodzą te whisky. Po wymieszaniu trafiła ona do starych dębowych beczek. Też nie ma informacji, jakie to były beczki i na jak długi okres ona tam się znalazła. No, bardzo delikatny, bursztynowy kolor, 40% zawartości alkoholu. Ma bardzo przyjemny, taki delikatny, owocowy smak. Czuć tutaj w niej właśnie świeże jabłka, gruszki, a także delikatnie pojawia się wanilia. Bardzo łagodna, lekko słodka, w dalszym ciągu właśnie taka mocno owocowa i delikatnie też można wyczuć w niej smak miodu. Dość krótki finisz, a bardzo przyjemny. Na finiszu pojawi się taki bardzo delikatny drewniany posmak i delikatna pikantność cynamonu. Druga dzisiejsza whisky to whisky single malt. Pochodzi ona z destylarni Ardbeg. Destylarnię Ardbeg założył John McDougall w 1815 roku. Wybudował ją w pięknej zatoce, w dawnym właśnie ulubionym miejscu przemytników. Produkują oni wspaniałe, dymne, torfowe whisky, znane i cenione na całym świecie. Obecnie właścicielem Ardbega jest Glenmorangie. Destylarnia jest oczywiście otwarta dla zwiedzających. Główną atrakcją tej destylarni jest zabytkowy młyn Bobbin Mill, który jest właśnie wykorzystywany przy produkcji słodu jęczmiennego. Podają oni informację też, że wykorzystują beczki z amerykańskiego dębu po bourbonie i sporadycznie do specjalnych edycji wykorzystują beczki po sherry. Wróćmy do samej whisky. Tak jak wspomniałem, whisky Ardbeg jest to whisky single malt z regionu Islay. Jest ona pięcioletnia, przepraszam, nazywa się Wee Beastie, czyli młoda bestia. Dość mocna whisky, 47,4 zawartości alkoholu. Nie jest ona barwiona, nie jest ona także filtrowana na zimno. Beczki, tutaj dwa rodzaje. Są to beczki po bourbonie i beczki po Oloroso Sherry.
Jeszcze zapomniałem dodać, że też atrakcją właśnie destylarni Ardbeg jest, obok znajduje się piękny, zabytkowy celtycki cmentarz z pięknym, dużym celtyckim krzyżem wystawionym właśnie przez mnichów w około IX wieku. No, jest to też atrakcja. Wróćmy do whisky. No tutaj na początku w zapachu delikatnie fajnie czuć, jak kuje czarny pieprz. Jest oczywiście też bardzo mocny, dymny, torfowy zapach. Czuć też glony morskie, czuć skórę, ale też gdzieś delikatnie pojawia się zapach właśnie skórki cytrynowej. No, wspaniały smak. Też na początku mocno uderza, piecze właśnie pikantność czarnego pieprzu, bardzo dużo torfowego dymu. Jest też delikatny posmak czarnej, gorzkiej czekolady. Jest posmak lekko skórzany, jest ona też lekko słona, ale też bardzo przyjemnie pojawia się taka owocowa słodycz. Czuć tutaj tak delikatnie cytrynę i smak wytrawnych, świeżych jabłek. Bardzo fajny finisz. Nadal tak mocno właśnie dymny, skórzany, czuć tą czekoladę. Jest też świetny balans, właśnie taki lekko słony i bardzo przyjemnie owocowo słodki. No, według mnie bardzo ciekawa, smaczna whisky, warto jej spróbować i mieć ją w swojej kolekcji. Porównując ją na przykład do 10-letniego Ardbega, który jest dużo bardziej delikatny, łagodny, no o tej whisky można powiedzieć, że ona jest bardziej dzika, nie złagodniała przez te 5 lat. Tak jak już wspominałem, kuje w nos, przyjemnie piecze w usta, jest dużo dymu, jest skóra, jest ciemna czekolada, jest popiół, no, jest troszeczkę soli, jest także przyjemna owocowa słodycz. Wspaniała, no bardzo ciekawa, smaczna whisky. I tyle. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jak wystawicie kciuka w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego programu. No i oczywiście na koniec jeszcze raz Wasze zdrowie. Cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.